Witam. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić zające ze sznurka. Potrzebny będzie sznurek bawełniany 3 mm lub 2 mm na takiego mniejszego zajączka, a ten na tego dużego. Oprócz tego przyda się sznurek jutowy, nożyczki i szydełko. Szydełka mam tutaj dwa różne rozmiary. Cieńsze używam na mniejszego zająca, grubsze na tego większego. Jeśli chodzi o sznurek 3 mm, tutaj bym dała 6, 7, 8 nawet milimetrowe szydełko. Wszystkie informacje dotyczące materiałów znajdziecie w opisie też filmu, które tutaj były przeze mnie używane. Ja zabieram się za takiego zająca. Najpierw muszę wykonać kwadrat. Robótka, taki zając składa się z kwadratu. Ja go właśnie tutaj rozwinęłam. Tak wygląda. Żeby zrobić taki kwadrat, zaczynamy od łańcuszka. Składamy sznurek tutaj w ten sposób, taką pętelkę i od spodu wyciągamy końcówkę. Powstaje wtedy takie oczko i tutaj wkładam sobie szydełko, dociągam w ten sposób. Ja sobie nawijam sznurek na palec, ale wystarczy, że on tam będzie z boku sobie wisiał. Zahaczam sznurek szydełkiem i przeciągam przez to oczko. Raz. Zahaczam i przeciągam. Jest to oczko łańcuszka. W ten sposób powstaje kolejno. Tu mamy już raz, dwa, trzy, a ja potrzebuję na takiego zająca 25 oczek. 24 plus 1, bo będziemy robić 24 półsłupki, a potrzebujemy w związku z tym 25 oczek łańcuszka. Zaraz Wam pokażę. To jest około 25-26 cm długości. Bok kwadratu będzie miał. Jak tutaj dalej robić te półsłupki w tych oczkach łańcuszka? Będziemy to robić w ten sposób. Pierwszy półsłupek wbijamy nie tutaj w pierwszą pętelkę, tylko wbijamy się w drugie oczko łańcuszka pod tą jedną nitkę. Wkładam szydełko, zahaczam sznurek, przeciągam. Na szydełku mam dwie pętelki, zahaczam, zahaczam i przeciągam przez dwie pętelki. Pierwszy półsłupek. Kolejny. Wbijam się tutaj pod tą nitkę, zahaczam sznurek, przeciągam, mam dwie pętelki, zahaczam I znowu przeciągam przez dwie. I tak powstają półsłupki aż do końca mojego łańcuszka. W sumie powinno ich być 24. Mi został tutaj jeszcze ostatni półsłupek do wykonania. Tak wygląda pierwszy rząd mojej robótki. Mogę go tutaj sobie policzyć w ten sposób, ile mam tutaj tych moich półsłupków, zliczając u góry te pętelki. Powinno ich być równo 24 w każdym rzędzie. Kolejny rząd zaczynam od tego, że robię jedno oczko łańcuszka, tak przerabiam sobie tutaj. To jest tak zwane oczko zwrotne. Odwracam robótkę i teraz w każde tutaj oczko, teraz się wbijam po dwie nitki, przeciągam, znowu mam dwie pętelki, przeciągam, robię półsłupki. Znowu się wbijam tutaj w to miejsce, pod dwie nitki, zahaczam, przeciągam, zahaczam i znowu przeciągam. I w ten sposób kolejne półsłupki przerabiam aż do końca robótki. Także ten zając nie jest bardzo skomplikowany, wystarczy zrobić właśnie kwadrat takimi półsłupkami. Jestem znowu na końcu rzędu, więc muszę zrobić oczko zwrotne, obrócić robótkę i kolejny rząd półsłupków przerabiam. Teraz Wam pokażę, jak tutaj sobie sprawdzam od czasu do czasu, ile jeszcze tej robótki mi zostało do zrobienia. Na razie jeszcze to jest taki prostokąt. Składam sobie, o, tu mi się coś przewrócił zajączek. Składam sobie tą robótkę w ten sposób, że bok, od którego zaczynałam, układam tutaj w tą stronę i wtedy widzę mniej więcej, ile jeszcze po takim złożeniu mam tutaj do zrobienia tej robótki, żeby powstał kwadrat. Myślę, że to jest około 4 rzędów. Zobaczymy. Będę budować je tutaj dalej. I w momencie, kiedy przerobię te 4 rzędy, zmierzę sobie to jeszcze raz i zobaczę, czy będzie mi potrzebny jeszcze piąty rząd. Także przerabiam tutaj do końca. Ok, ja już myślę, że mam mój kwadrat właściwie gotowy. Przesunę sobie tutaj kawałek, żeby mieć więcej miejsca i to sprawdzić, żeby to złożyć sobie tutaj, o, w ten sposób. Mam tutaj do zakończenia robótkę. Jak zakończyć taką pracę? Robię sobie tutaj jaką większą pętelkę na końcu. Ucinam kawałek sznurka tutaj z tej strony i teraz przeciągam do końca ten sznurek i teraz on się już nie spruje. Natomiast tą końcówkę nitki muszę tutaj zabezpieczyć w ten sposób, żeby ją schować. Biorę do tego cieńsze szydełko, bo jest mi wtedy łatwiej tutaj pomiędzy pętelki, oczka robótki się wbić cieńszym szydełkiem po prostu i przeprowadzić sznurek, przeciągnąć przez kilka sąsiednich oczek tej robótki obok siebie.
Ja jeszcze chyba tutaj przez jedną albo dwie, o tutaj w ten sposób się wbiję, zahaczam i przeciągam. No nie jest to takie, trochę siły jakby wymaga, ale udało się tutaj przełożyć. Ucinam, no i w ten sposób mam schowany sznurek, nic tutaj się nie spruje. Tak samo robię z drugiej strony, tam gdzie zaczynałam. Teraz będę potrzebowała sznurek jutowy do związania mojego zajączka. Ile tego sznurka? Tak plus minus. Ja sobie odmierzałam w ten sposób, że to były 3 długości mojej robótki. Ucinam, odkładam go na chwileczkę na boczek. I teraz muszę zwinąć zajączka. Ułożyłam sobie tą robótkę w ten sposób, bo będę musiała dwa boki do środka zwinąć, czyli od jednej strony zwijam rulon i z przeciwnej strony robię to samo, zwijam go do środka. Patrzę tutaj, jak mi mniej więcej równo tutaj te boki się składają, być może troszeczkę za dużo z jednej strony, trochę z drugiej, o, teraz chyba lepiej. I składam po takim zwinięciu w ten sposób ten kwadrat. Już trochę zaczyna to przypominać mojego zajączka. Sięgam teraz ucięty wcześniej sznurek jutowy i obwijam dookoła uszu, żeby go tutaj dobrze związać. Nie jest to łatwe. Trochę muszę to go przycisnąć i przytrzymać jedną ręką, a teraz o, w ten sposób owinąć dookoła. Tu sobie jeszcze trochę go ścisnę i zawiążę pętelkę. Raz i jeszcze raz zawiązuję. Teraz mogę go tutaj trochę, wiecie, uformować, żeby on ładnie wyglądał. Jest już związany, więc to się nie rozleci, żeby szło go postawić. Tutaj sobie jeszcze formuję uszy, tak jak chcę, żeby one były ułożone. Zawiążę z pozostałych tutaj sznureczków kokardkę zajączkowi. Nie musi nic więcej tutaj do dekoracji być, wystarczy taka mała kokardka, ale można coś tam jeszcze dołożyć. Jakieś kwiatuszki. Ja myślę, że taka kokardka delikatna w zupełności wystarcza. Zrobię tutaj jeszcze dwa supełki na końcu tych sznureczków, o, jako takie zakończenie i przycinam w ten sposób. Mój zajączek już jest prawie gotowy, ale chciałam pokazać Wam też, jak można jeszcze dołożyć coś drobnego, czy jakiś kwiatek. W moim przypadku tutaj już taka trochę przysuszona gipsówka.
Później ją pewnie wymienię bliżej świąt na świeżą, lub może gryczpan, albo jakiś bratek. Zobaczymy. W ten sposób właśnie wygląda zakończony zajączek. Może być to dekoracja stołu, postawić go możemy na parapecie, na kominku. Myślę, że będzie fajnym dodatkiem. Teraz chcę Wam pokazać, że ten mały zajączek to jest po prostu mniejszy kwadracik. Ja tutaj zaczynałam go łańcuszkiem o 14-15 oczek, więc jeśli chcecie zrobić sznurek 2 mm, mniejsze szydełko, piątka, a mój zając duży tutaj już gotowy na święta. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam.